Leak dużych zmian na Summoner's Rift. Riot usuwa niki z Lola. KCorp oficjalnie w L E C. Raport z Worldsów. Riot wrzucił film pokazujący skina do Warda z serii Coven. Niby nic, ale oprócz niego przypadkowo albo umyślnie pokazano kawałek midlane'a i minimapy, które znacznie różnią się od tego, co mamy teraz. Rzeka wydaje się dużo szersza od górnej strony, a w miejscu przejścia z mida do blue buffa znajduje się ściana. Dolna krawędź mida różni się też lekko od górnej. Jeszcze ciekawie jest na skrawku minimapy. Otóż pozbyto się ścian wokół barona i znacząco zmienił się układ ścian przy topie. Pozbyto się wejścia na topa z tribuszem, co znacznie utrudni gankowanie. Za to, podobnie jak na midzie, rzeka również wydaje się być szersza. Mając na uwadze, że mapa jest symetryczna względem środka, to podobnego układu możemy spodziewać się też w dolnej części mapy. Oto nasze wyobrażenie, jak może wyglądać mapa w przyszłym roku. W miejscu tych bloków przy midzie na pewno będzie coś dodane. Może nowy kamp w dżungli? Co sądzicie o zmianach? dwudziestego listopada Riot całkowicie usunie imiona przywoływaczy i zamiast nich będzie wyświetlać się wasze Riot I D, które dotychczas wyświetlało się nad waszą nazwą w kliencie. Co istotne, po zmianie nie będzie można już zmienić Riot I D za niebieską esencję. Gracze dostaną możliwość jednej darmowej zmiany I D co trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a za kolejne będzie trzeba zapłacić R P kami. Nie da się ukryć, że to będzie koniec pewnej epoki i początek wielu podszywańców, bo Riot I D nie są unikatowe, bo składają się z nazwy i taga, więc teoretycznie w jednej grze może być pięciu graczy z nickiem Jankos i różnymi tagami. Na pewno podczas meczu rzucił się wam w oczy czyjś nick, który sprawił, że szybciej wypuściliście powietrze nosem. Rozbawił was głównie dlatego, że był unikalny i na swój sposób kreatywny. A teraz każdy będzie mógł ustawić sobie nick typu Norbert Gierczak. Riotowi to w sumie nie podoba się takie traktowanie nas w grze, stąd właśnie te ograniczenia w jego zmienianiu. Ale czy przyniesie to jakikolwiek efekt, to się dopiero okaże. Nie trzeba chyba mówić, że odzew po tej informacji był skrajnie negatywny, nawet od osób bezpośrednio związanych z Riotem. Riot I D już działa w Valorancie czy Legends of Runeterra i dla spójności we wszystkich grach Riotu w LoLu będzie to działać tak samo. Ma to też powód w historii uniwersum. Kiedyś to postacie były przywoływane przez graczy do walki na Summoner's Rift, ale już bardzo dawno temu ten koncept został porzucony. Czy czeka nas zalew fakerów? Jeśli jedną z waszych codziennych bolączek jest to, że żeby kupić R P musicie kliknąć na sklep i dopiero tam wejść w okienko kupowania R P, to ta zmiana jest dla was. Na P B E pojawił się przycisk przy liczbie waszych R P ków, który przenosi bezpośrednio do sklepu z nimi. Dzięki Riot! Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie łapkę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dla was to chwila, moment, a nam to pomoże dalej się rozwijać. Boysband Heartsteel zadebiutował z piosenką Paranoia, za to na skiny poczekamy do patcha trzynaście kropka dwadzieścia dwa. Heartsteel Kayn będzie legendarny, a Yone będzie miał wariant prestiżowy. W międzyczasie możecie podzielić się opinią o piosence i skinach. W tym tygodniu wleci patch trzynaście kropka dwadzieścia jeden, a w nim buffy na Bel'Veth, Hecarima, K'Sante, LeBlanc, Mastera Yi, Morganę w dżungli, Tahm Kencha na topa i Varusa. Nerfy na Aureliona, Briar, Caitlyn pod Lethality, Mundo, Jinx, Rammusa oraz First Strike'a, Phase Rusha i Hullbreakera. Riot bardzo chce zwiększyć liczbę A P dżunglerów i postawili na Branda i Zyrę, zmieniając im niektóre przeliczniki na skillach, żeby lepiej im szło w lesie. Za to Seraphine dostanie zmiany, które mają sprawić, że będzie częściej grana na suporcie niż na midzie czy bocie.
KCorp oficjalnie dołącza do L E C. Zgodnie z przeciekami wykupiło slota od Astralis, a dokładnie dwie trzecie slota za osiemnaście milionów euro. KCorp z hukiem weszło na scenę i w kilka lat wygrało wszystko, co się dało poza L E C. W jednym z poprzednich odcinków przedstawialiśmy już historię KCorp, także jeśli jesteście ciekawi, jak wyglądała ich esportowa droga, to kliknijcie kartę w prawym górnym rogu. W skrócie, KCorp to francuska organizacja założona przez dużego streamera Kameto z ogromnym fanbase'em, który na oficjalnych eventach zapełnia całą halę, a ich mecze w lidze francuskiej ogląda średnio sto tysięcy ludzi. KCorp wysłało do L E C takich graczy jak Adam, Targamas, sto trzydzieści trzy czy nasz Cinkrof. W dwa tysiące dwudziestym drugim zatrzęśli Europą, kontraktując Rekklesa i wygrywając E U Masters trzy razy z rzędu. Do tego niedawno ogłosili budowę własnego stadionu. W tym roku razem z Cinkrofem wygrali zarówno Ligę Francuską i E M A Masters. Na pewno wejście za Astralis, którego fanbase w porównaniu z KCorp nie istnieje, mocno podbije oglądalność ligi. Myślicie, że po udanym splicie z Cinkrofem dostaną kolejną szansę w L E C? Czystki w Vitality. Według plotek Perkz pożegna się ze swoją drużyną. Za to Selfmade zejdzie po ponad roku z ławki i przejmie dżunglę w Akademii po Douglasie, który ma zagrać w L E C. Co ciekawe, jeszcze dwa miesiące temu Vitality oficjalnie żegnało Selfmade'a, ale widocznie nie na długo. Vitality będzie stało polskimi dżunglerami. Illuminar Gaming, czyli jedna z najdłużej działających organizacji sportowych, została oficjalnie usunięta z Ultraligi. Od dłuższego czasu słyszało się o tym, że graczom I H G nie wypłacano należnych pieniędzy. Niektórzy z nich nawet tego nie ukrywali. Jeszcze w lipcu Ultraliga zabrała organizacji grant i przekazała zawodnikom i zarzekała się, że jeśli sytuacja się nie poprawi, to zostaną usunięci z ligi. I tak się w końcu stało. Według wielu decyzja została podjęta o wiele za późno, bo głosy o problemach z wypłacalnością sięgają początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy Leku wypuścił na Twittera post, że I H G zalega mu z pieniędzmi. Warto wspomnieć, że to już od dawna nie te same Illuminar z czasów, kiedy grali tam takie persony jak Woolite, Delord i Humanoid, bo na przestrzeni lat zmieniali się właściciele. Ostatecznie szkoda, że potencjał takiej marki został zmarnowany. I H G jednak nie bardzo przejęło się wywaleniem z Ultraligi, bo nie odnieśli się w ogóle do sytuacji, a parę dni temu ogłosili nowy skład w C S ie. Ciekawe, czy tu też sytuacja się powtórzy. Rybson pod postem Ultraligi wyraził chęć zakupienia slota, ale w tym momencie wiele wskazuje na to, że liga straci akredytację i ilość teamów w lidze zostanie zmniejszona o dwa, także możliwe, że nie będzie nawet czego kupować. J D Gaming i Gen G bez skuchy przeszli do ostatniej fazy Worldsów. G dwa przedarło się przez D plus Kia i Weibo Gaming, ale w meczu o wynik trzy zero poległo właśnie na Gen G zero do dwóch. Kolejna szansa na awans będzie w sobotę w serii na amerykańskiej N R G, więc chyba mamy G dwa w playoffach, co nie? Trymbi z Fnatic w pierwszej rundzie przegrał właśnie na chińskie L N G z mistrzem świata Scoutem. Następnie odbili się na wietnamskim G A M, żeby potem trafić na drugą drużynę z Chin i skończyć z bilansem jeden dwa. Serię B O trzy o życie w czwartek zagrają też z teamem z Ameryki, Cloud nine. Mad Lions to największa zakała Europy, jeśli chodzi o M S I i Worldsy. Nie trzeba przypominać, jak po wygraniu L E C jako teoretycznie najlepsza drużyna z Europy przegrała zero trzy na T jeden, w tym jedną mapę w zaledwie szesnaście minut. Do tego dochodzi oklep zero trzy na Amerykę na poprzednich Worldsach. Tym razem mieli bardzo fartowne losowanie, bo przez trzy rundy ani razu nie trafili na drużynę z Chin i Korei, co nie przeszkodziło im w przegraniu najpierw na Cloud nine, a potem N R G. Pomiędzy tymi meczami trafili na kolegów z regionu, czyli Team B D S, dzięki którym zgarnęli jednego wina. Mad Lions w piątek zagra o utrzymanie z Weibo Gaming.
B D S wygrało nasze serca walką w play-inach, lecz szybko zderzyli się z rzeczywistością. Najpierw trafili na J D Gaming, potem jak już wiemy na Mad Lions, a o życie grali z D plus Kia. Niespodzianki nie było i Showmaker odesłał B D S do domu. Chłopaki nie mają się czego wstydzić, czego nie można powiedzieć o Team Liquid, które też miało wynik zero dwa i wcześniej tego samego dnia grało na drużynę z Wietnamu. Trzech Koreańczyków, w tym aktualny mistrz świata Pyosik, polegli na potężny Wietnam i jako pierwsi na turnieju pojechali na lotnisko. Ameryka jak zawsze nie zawodzi. Worldsy wracają w czwartek i do niedzieli skończy się faza szwajcarska. Jesteście na bieżąco? To by było na tyle. Followujcie nas na tym, co kiedyś było Twitterem, Instagramie, TikToku i Facebooku, gdzie tworzymy jeszcze więcej kontentu. Dziękujemy za dziś i do usłyszenia.